Kryształowa Nuta trafiła do Giżycka. O spółdzielni w nowym programie. Ćwierć wieku z wikliniarską pasją. Ewa Brzostek, zapraszam na kolejne wiadomości telewizji K T K. Za nami Kryształowa Nuta. siedemnasta edycja mimo pandemii była sporym zaskoczeniem dla jej organizatorów. Do pierwszego etapu zgłosiła się rekordowa liczba uczestników. O to, by wyśpiewać swój sukces, ubiegało się ponad dwieście pięćdziesiąt wokalistów. Jednak wystąpić na scenie udało się blisko czterdziestu najlepszym. Nagroda Grand Prix była niestety tylko jedna. Wyśpiewała ją Irina Ilczyszyn z Giżycka, która zachwyciła jurorów autorskim utworem.
Tak jak teraz boli mnie, bo ja wciąż jestem. Oddycham.
Bardzo się cieszę, że mój autorski utwór został tak wysoko oceniony. Jest to dla mnie bardzo osobisty utwór, więc naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mi miło, że został doceniony i, i, i odebrany tak pozytywnie. Także na pewno to. No i jest mi oczywiście bardzo miło, że udało się, że zostałam doceniona, o tak. W sumie tyle. No, <laughs> nie wiem, co mam powiedzieć. Jeszcze nie ochłonęłam chyba za bardzo, żeby sklecić jakieś zdanie sensowne, ale jest mi na pewno bardzo miło i, i bardzo się cieszę, że mój autorski utwór został doceniony.
Bez korzeni.
Jak przyznaje zwyciężczyni Kryształowej Nuty, scena to jej drugi dom, ponieważ na co dzień studiuje wokalistykę jazzową.
Na razie jestem studentką wokalistyki jazzowej, więc tak jakby raczej na co dzień śpiewam, <laughs> na szczęście. No i bardzo się z tego <laughs> cieszę, że, że na razie się udaje tak żyć. Także jest to moją codziennością i, i pasją.
Pierwsze miejsce trafiło do Magdaleny Hołuj z Kielc, która tak wysokiej lokaty raczej się nie spodziewała.
Co widać zresztą po moim stroju, gdyż jednak podczas występu byłam ubrana w sukienkę, taką dosyć długą, a teraz jestem tak na roboczo <laughs> troszeczkę. No, jestem teraz w takich emocjach, że nawet nie wiem za bardzo, co powiedzieć, szczerze mówiąc, bo nie spodziewałam się, jest mi naprawdę niezmiernie miło, że, że jurorzy i w ogóle tutaj wszyscy docenili moje wykonanie i bardzo się cieszę, że przyjechałam tutaj i że te pięć godzin po prostu drogi popłaciło się.
Gdy ranisz mnie, Kolejny raz nie czuję nic.
Magda, podobnie jak Irina, śpiewanie ma w swoim D N A, bowiem od najmłodszych lat występuje.
Jeżdżę na festiwale od dwunastego roku życia. Nie jest to mój pierwszy, ale na pewno też nie ostatni festiwal. Wiadomo, że człowiek radzi sobie troszeczkę lepiej, czasem trochę gorzej na festiwalach. Na szczęście ja zawsze miałam taką raczej dobrą passę, więc tych sukcesów było zawsze dosyć sporo. Ale jednak po tym roku przerwy niestety tutaj COVID troszeczkę nam pokrzyżował wszystkim, myślę, muzykom i nie tylko muzykom plany. To po tym roku przerwy jednak fajnie było wystąpić w końcu znowu na scenie i, i poczuć te emocje, które się z tym występem wiążą. Ten konkurs, ten festiwal zasługuje właśnie na miano festiwalu. Bardzo dużo słyszałam od znajomych, bardzo dużych, bardzo dużo dobrych opinii i stwierdziłam, że też spróbuję. Nigdy nie byłam w Kętrzynie, więc szkoda, że troszeczkę pogoda nie dopisała, bo jednak no niestety cały czas padało, ale postanowiliśmy przyjechać i, i zobaczyć, jak jest tutaj. I, i było naprawdę bardzo fajnie.
Drugie miejsce zdobyła Julia Kaczmarczyk z Elbląga, natomiast trzecie Natalia Kawszyn z Kielc. Z grona trzydziestu siedmiu wokalistów, którzy trafili do koncertu finałowego, jury przyznało również wyróżnienia, które otrzymały Kaja Frankiewicz ze Sławy, Aleksandra Jeznach z Kętrzyna oraz Antonina Bielińska z Kartuz.
Tańczą nagle w krąg, potem płaczę, mogę uciec stąd.
Wyróżnienia specjalne i nagrody specjalne powędrowały do Jagody Olejarz ze Wschowej, Filipa Rychcika z Zakroczymia, Dominiki Siwek z Kętrzyna, Oktawii Bernaś z Ornety oraz Natalii Szebli z Bielawy. Jury jednak nie miało łatwego zadania, by wybrać tych najlepszych.
Chyba śnie, chyba się pomyliłem, chyba przyjechałem y, zupełnie gdzie indziej, chyba że to, że to są Mistrzostwa Świata, to nie jest Kętrzyn. Z dumą muszę powiedzieć, z radością mówię do was, do młodzieży, że jestem powalony bardzo, bardzo wysokim poziomem tego przeglądu siedemnastego. Nie wiem, gdzie się uczycie śpiewać, ale to absolutnie nie, nie było słabych punktów w ogóle na, na rzeczy, na które zwykle zwracam uwagę. Chciałem powiedzieć na przykład, że bardzo szanuję was za to, że y, się pięknie przygotowaliście już wizualnie do tego. To jest też wyraz szacunku dla sceny. Nie jestem w stanie sobie poradzić y, ze sprawiedliwym werdyktem. I mówię to świadomie do was, żebyście y, też słuchając werdyktu, bo on musi jakiś zapaść, musi paść, muszą paść te nagrody.
Mogłoby być zupełnie inaczej.
Obok niego obradowali producenci Marcin Kindla i Robert Sadowski, realizator dźwięku Ryszard Schmidt oraz trener wokalny Anna Rybska, którzy również mieli ciężki orzech do zgryzienia, by wyłonić zwycięzców siedemnastej edycji ogólnopolskiego przeglądu piosenki Kryształowa Nuta.
Piszcie swoje piosenki. Dzisiaj wyjdzie.
Poziom niesamowicie wysoki. Przypominam sobie siebie jako małą dziewczynkę, bo mieliśmy tutaj kilku wykonawców trzynasto-czternastoletnich. No myślę, że nie mogłabym się porównać do tych ludzi. Naprawdę śpiewacie świetnie, naprawdę jesteście świetni technicznie. Na pewno y, ujęły nas własne kompozycje i myślę, że do tego będę was zachęcać, abyście pisali swoje piosenki. Natomiast naprawdę wszystkim wam należą się wielkie brawa i wielkie gratulacje. I tak jak powiedział Robert, dlatego że uczę, ja też jestem z was dumna.
Piszcie swoje piosenki, kombinujcie, bo to jest chyba najpiękniejsza droga, żeby wykonywać swoje własne rzeczy. I wszystkiego dobrego, gratulujemy. Ja też jestem z Państwa bardzo dumny.
Jeżeli ktokolwiek dzisiaj wyjdzie bez nagrody, to bardzo was proszę, śpiewajcie i róbcie to cały czas, bo robicie to świetnie.
Jestem tutaj długo, chyba najdłużej z, z nas wszystkich. Zwracajcie uwagę na to wszystko, co nie jest śpiewaniem, to też jest strasznie ważne. Jeżeli opowiadacie historię, tekst jest jakąś historią, to musicie to poczuć. Wtedy będziecie prawdziwi. Wtedy ja siedząc tam w fotelu będę miał ciarki na plecach. Tylko wtedy. Nigdy inaczej. Robert o tym wszystkim mówił, ale to bardzo ważne. Gratuluję wam wszystkim.
Wieczór uświetnił występ Roberta Janowskiego. Honorowy patronat nad wydarzeniem objął marszałek województwa warmińsko-mazurskiego Gustaw Marek Brzezin. Warto podkreślić, że rok temu do konkursu wpłynęło ponad sto zgłoszeń, z których zaprezentowało się na scenie trzydziestu wokalistów. W tym roku swój talent zgłosiło dwieście pięćdziesięciu uczestników. Za rok Kryształowa Nuta będzie obchodziła osiemnastkę. Już teraz jesteśmy ciekawi, ile osób będzie chciało zaprezentować swoje umiejętności na kętrzyńskiej scenie.
Tak jak teraz boli mnie, bo ja wciąż jestem. Oddycham, próbuję rosnąć. Tak trudno odbić się od ziemi, gdy rosnę bez korzeni, bez korzeni.
Korzeni.
W miniony czwartek wyemitowaliśmy na naszej antenie pierwszy odcinek Biuletynu Spółdzielczego, nowego programu, w którym poruszamy zagadnienia związane z funkcjonowaniem i stawkami opłat w Spółdzielni Mieszkaniowej Pionier w Kętrzynie. Pod koniec marca mieszkańcy spółdzielni otrzymali zawiadomienia o zmianie wysokości opłat za mieszkania i garaże. Zmiany zaczną obowiązywać od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Czego dotyczą? Z czego wynikają? Dlaczego stawki opłat są różne w poszczególnych budynkach? Czy są sprawiedliwe? Odpowiedzi na te pytania udzielamy w Biuletynie Spółdzielczym, nowym programie emitowanym na antenie telewizji K T K. Zagadnienia poruszone w pierwszym odcinku biuletynu to rodzaje opłat w spółdzielni, stawka eksploatacyjna bez tajemnic, podwyżki opłat, kto, ile i dlaczego sprawiedliwie.
Dlaczego spółdzielnia podnosi opłaty za mieszkania i garaże?
Opłaty eksploatacyjne za lokale ustalamy w takiej wysokości, aby pokryły one koszty eksploatacji i utrzymania naszych nieruchomości. Zmiana wysokości opłat, która wejdzie w życie od pierwszego lipca, dotyczy tych budynków, których koszty utrzymania w ostatnich latach były wyższe niż opłaty ustalone na podstawie dotychczasowych stawek. Podkreślić należy, że ponad jedna trzecia mieszkalnych budynków spółdzielczych, czyli pięćdziesiąt ze stu pięćdziesięciu nieruchomości, nie wymagała podwyżki opłaty na eksploatację nieruchomości. W tych budynkach podwyżka tej opłaty nie nastąpiła.
Na powtórkę programu zapraszamy bezpośrednio po wiadomościach telewizji K T K oraz codziennie o godzinie szesnastej i godzinie dwudziestej. Kolejny odcinek Biuletynu Spółdzielczego już w przyszłym tygodniu. Ocena zatrudnienia na lokalnym rynku pracy czy ocena funkcjonowania spółek komunalnych za dwa tysiące dwudziesty rok to dwa pierwsze punkty, które otworzyły trzydziestą szóstą już sesję Rady Miasta. Kolejne uchwały były podejmowane dosyć gładko. Dyskusje, momentami burzliwe, rozpoczęły się w połowie sesji. Powołanie Młodzieżowej Rady Miejskiej i nadanie jej statutu to pierwsza uchwała szeroko dyskutowana przez rajców. Kolejne, dotyczące zmiany uchwały w temacie alkoholu, zlecenia Komisji Rewizyjnej przeprowadzenia kontroli, czy kwestia wystąpienia ze Związku Miast Polskich były już bardziej emocjonalne. Czego konkretnie dotyczyły poruszane tematy, jak głosowali radni? O tym szerzej w kolejnym wydaniu wiadomości telewizji K T K.
Śmiało można powiedzieć, że pandemiczna historia zatoczyła koło. Dokładnie rok temu w maju rozpoczęło się odmrażanie gospodarki. W tym roku jest podobnie. Od dzisiaj klasy jeden trzy wróciły do nauki stacjonarnej. Otwarto również galerie, muzea, sklepy budowlane, meblowe i galerie handlowe w reżimie sanitarnym. Od piętnastego maja, jeśli nie będzie wzrostu zachorowań, nie będziemy musieli zakładać maseczek na świeżym powietrzu, jedynie w przestrzeniach zamkniętych. Uczniowie starszych szkół podstawowych i ponadpodstawowych będą mogli odbywać edukację w systemie hybrydowym. Na świeżym powietrzu mogą działać między innymi lokale gastronomiczne, kultura i sport. Końcówka maja to całkowite odmrożenie gastronomii, która może przyjmować gości wewnątrz, i odmrożenie edukacji, gdzie starsze dzieci i młodzież mogą uczyć się stacjonarnie. Roman Guzek już ponad ćwierć wieku temu pokochał Mazury. Osiedlił się w Brzozowie pod Węgorzewem i żyje z miodu i z koszy. To ostatnie mogliśmy podziwiać podczas specjalnego pokazu przygotowanego w Centrum Wolontariatu. Pan Roman na Mazury przeprowadził się z rodziną z Warszawy. Oprócz miłości do tej ziemi znalazł jeszcze jedną miłość – wiklinę. Potrafi z niej zrobić prawdziwe cuda.
W dziewięćdziesiątym piątym roku żeśmy przyjechali, kupiliśmy sobie taką posiadłość w Brzozowie koło Węgielsztyna, to jest jedenaście kilometrów od Węgorzewa. Patrzę, że tam tej wikliny bardzo dużo rośnie. Mówię, coś z tej wikliny można robić, tak jak na przykład kosze robią. Tylko że ja nie robiłem koszy takich, tylko robiłem taki, taki kosz z pałąkiem, taki do noszenia ziemniaków, jak to moi dziadkowie robili. I tylko ten wzór znałem, ale wziąłem tej wikliny trochę naciąłem i pojechałem do, do domu i zacząłem robić właśnie takie koszyczki z tym pałąkiem, takie opałki.
Pierwszy wzór na kosz pan Roman podpatrzył od swojego dziadka. Po osiedleniu się na Mazurach to właśnie od niego rozpoczął swoją przygodę z wikliną.
Oni byli rolnikami i ja tam zawsze na wakacje jeździłem jako chłopiec. Patrzyłem, jak oni wyplatają te kosze, bo im te kosze były potrzebne do, do zbierania ziemniaków na jesieni. No i to była taka opałka z takim, no i z takim pałąkiem na górze, nie? I to, to, była, to bardzo był dobry, łatwy wzór do zrobienia.
Kolejne wzory pojawiły się już na Mazurach, w momencie, gdy uczeń spotkał mistrza.
Mówi, że ładne kosze robię, ale mówi, tylko takie robisz? Ja mówię, no bo ja innych nie potrafię. No to on mówi, to mój ojciec wyplatał kosze całe życie, to jak chcesz, to możecie tego nauczyć. I pojechaliśmy za Giżycko, taka wioska, zapomniałem jak ona tam nazywa się. Pojechałem do tego pana. Bardzo chętnie Ucieszył się, że chce się nauczyć i pokazał mi, jak się właśnie takie kosze robi, jak teraz ten. Jeden dzień pobyłem u niego, później jeszcze raz pojechałem, jeszcze inny pokazał mi wzór i zacząłem już w domu sam robić. Jak coś nie pamiętałem, no to dzwoniłem do niego telefonicznie i on mi tłumaczył przez telefon, co ja mam zrobić. No i tak minęło chyba trzy cztery lata, nauczyłem się robić koszy. Zgłosiłem się do Muzeum Kultury Ludowej, żeby z nimi współpracować. No i oni mówią, żebym pokazał, jak ja to robię i pokazałem na jednym z pokazów na Litwie, bo wtedy zawieźli nas na Litwę, był, był tam taki festiwal. I na Litwie, jak zobaczyli, jak ja wyplatam, tak zgodzili się, żeby z nimi współpracować i do tej pory z nimi współpracuję. Mistrz już ma teraz osiemdziesiąt pięć lat, więc niewiele już może zrobić, ale jeszcze parę lat temu, pamiętam, pojechałem do niego, prawie tydzień czasu tam byłem, pomagałem, bo wyjechali wszyscy domownicy, a my żeśmy doili krowy i mleko odwozili do mleczarni. I on został i ja, we dwóch. Jak przywiozłem mnóstwo wikliny, namoczyliśmy tam w wannie i zaczęliśmy we dwóch robić kosze. Michał tak się ucieszył, że ja przywiozłem, że ja o godzinie piątej miałem wstać krowy doić, a jak ja już wstałem, to on już siedział na progu i robił kosz. Także nie wiem, o której on wstawał, ale bardzo rano i robił kosz. Tak się cieszył i przez ten tydzień czasu to żeśmy chyba ze trzydzieści koszy zrobili, no, we dwóch.
Pokaz, jak wyplatać kosze, zorganizował Janusz Mazurkiewicz z Centrum Wolontariatu. To już drugie spotkanie po zdobieniu jaj wielkanocnych, gdzie uczestnicy mogą nauczyć się dawnych, odchodzących w zapomnienie rzemiosł.
Próbujemy też, jak widzimy, to jest bardzo zróżnicowane towarzystwo. Jest i klub seniora, i są uczniowie szkoły podstawowej i średniej, aby może zaszczepić u kogoś tą taką chęć wykorzystania tego, co mamy na przykład na polu, na rowie, nie wiem, gdzieś pod ręką i żeby taki koszyk sobie upleść. Główną moją taką ideą jest to, żeby nie zapomnieć o tym, żeby ci ludzie gdzieś tam widzieli, że jest jakieś zainteresowanie jego, tych ich jakby profesją już zanikającą niestety, bo mało jest osób, e, którzy zajmują się takim czymś.
Warsztaty i pokazy organizowane w Kętrzynie mają przybliżyć rękodzieło, które było powszechne wśród naszych dziadków. Surowce i wzory dostarczała im sama natura. Przedmioty, które powstawały, były wykorzystywane głównie w życiu codziennym. Może więc warto zacząć znowu czerpać ze skarbów, które, jak podkreślał pan Roman, nieraz rosną po prostu w rowach.
Mazury to przede wszystkim kraina pięknych jezior. Dlatego też widokiem dość powszechnym są wędkarze siedzący wśród szuwarów, łowiący ryby. W tej grupie są prawdziwi pasjonaci, którzy już dziewiątego maja swoje rybackie zacięcie przekują w prawdziwą rywalizację w szczytnym celu.
Następne zawody, które organizujemy, odbędą się na Sterławkach, łowisku Sterławki. Jest to łowisko prywatne. Są to zawody charytatywne, drużynowe, wędkarskie. Na obecną chwilę mamy pięćdziesięciu zawodników, czyli dziesięć drużyn.
Połowy rozpoczną się już od godziny szóstej i potrwają do czternastej. Walka drużyn będzie na kilogramy, a tych na łowisku Sterławki na pewno nie zabraknie. Szczupak, sandacz, okoń, węgorz, karp czy lin pod względem masy z pewnością będą pożądane dla każdej ekipy.
Wędkowanie będzie się odbywać na zasadzie złów i wypuść, także wszystkie rybki, które zostaną złowione, zostaną po zawodach wypuszczone z powrotem do wody. Będą to zawody sektorowe, także będzie pięć sektorów. Z każdej drużyny jeden zawodnik w każdym sektorze. Będziemy zliczać wagę, będziemy to liczyć, przeliczać na punkty, na podstawie tego ogłosimy zwycięzcę.
Rywalizacja to jedno, ale w zbliżających się zawodach najważniejsza jest intencja. Zwycięska drużyna całą wygraną przekaże na dowolnie wybrany cel charytatywny.
Wszyscy zawodnicy, którzy wpłacą tak, tak zwane wpisowe, te pieniążki zebrane będą przekazane na cel charytatywny wskazany przez team, który wygra. Tak jak już tu wcześniej kolega Jerzy wspomniał, e, będzie dziesięć teamów pięcioosobowych. E, każdy z teamów, który wygra te zawody, przekaże na swój wskazany cel charytatywny. E, celów jest kilka. My jako grupa Karpiowy Odjazd chcemy przekazać e, zebrane pieniążki, jeżeli uda nam się wygrać te zawody, na pomoc Domu Dziecka w Giżycku, bo taką podjęliśmy decyzję. Natomiast inne grupy mają też tutaj, tak powiem, no, swoje cele. Są tam też cele na pomoc dla dzieci, tak.
Wsparcia finansowego dla potrzebujących mogą udzielić również osoby, które nie biorą udziału w rywalizacji.
Będą też puszki na łowisku. Mamy też tutaj sponsorów, którzy już zadeklarowali swoją jakąś pomoc, prawda? Właściciel łowiska też tutaj odstąpił od opłaty za to łowisko, czyli te pieniążki, które faktycznie by zostały pobrane za, za możliwość łowienia na tym łowisku, też zostaną wykorzystane na, na te cele, tak? My tutaj mówię, wszystko to, co będzie zebrane, będzie przekazane na cel charytatywny.
Szykuje się więc wędkowanie pełne emocji. Dodatkowo połączenie pasji z dbaniem o tych, którzy potrzebują naszej pomocy, z pewnością będzie wydarzeniem, które warto powtarzać.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Zapraszam Państwa na kolejne wydanie w przyszłym tygodniu.